Apeluję do prezydenta i radnych Rady Miasta Bydgoszczy, żeby wycofali się z pomysłu zwiększenia funduszu nagród dla bydgoskich szkół. Jest to de facto wypłacanie wynagrodzenia za czas strajku nauczycieli. Wypłacanie nauczycielom wynagrodzenia za czas strajku jest niemoralne, nielegalne i nieodpowiedzialne. Po pierwsze, nie można płacić za brak pracy. Jest to niemoralne i nieuczciwe. No, nikt tego nie rozumie. Jak można otrzymywać wynagrodzenie za czas, kiedy się nie pracuje? Wynagrodzenie jest za pracę, a nie za strajk, prawda? I e, to jest pierwszy powód, dla te, dlaczego ta ustawa, ta uchwała jest e, sprzeczna z zasadami logiki. Nawet ludzie tego nie rozumieją, dlaczego ktoś, kto nie pracuje, ma dostać pieniądze i to jeszcze w formie nagrody. No są to nagrody za brak pracy, nagrody dla ludzi, którzy nie pracują, tylko strajkują. Po drugie, jest to nielegalne, żaden przepis prawa nie zezwala na wypłacanie wynagrodzenia za czas strajku i tutaj władze miasta próbują na radnych wymusić podjęcie uchwały, która jest de facto obejściem prawa, gdyż nawet w wypowiedziach polityków Platformy Obywatelskiej czy S L D słychać, że jest to de facto wynagrodz- wypłacanie wynagrodzenia za czas strajku, a nie zwiększanie funduszu nagród. Jest to sposób na obejście przepisu, który nie pozwala wprost na wypłacanie wynagrodzenia strajkującym nauczycielom. I te osoby, które na co dzień walczą o praworządność, o konstytucję, o przestrzeganie litery prawa, dzisiaj próbują podjąć uchwałę, która jest z nim zupełnie sprzeczna. No i po trzecie, jest to decyzja nieodpowiedzialna, gdyż jeżeli raz zapłacimy wynagrodzenie osobom, którzy, strajku, którzy strajkują, to kolejne grupy będą się domagać tego samego.
Stwierdził pan, że, że, że to jest niezgodne z prawem. Czyli może chodzi o to, żeby wojewoda unieważnił, był tym złym.
Być może będzie znowu przepychanka, że Platforma chciała dać pieniądze, a PiS nie chciał. No, staje się to już powoli e, nudne. Natomiast e, nie jest to dobrze, jeżeli e, projektuje się e, wydawanie aktów prawa miejscowego, które są sprzeczne z prawem. No, e, przecież sami przedstawiciele rządzącej koalicji w Bydgoszczy przyznają, że nie można wypłacać tych wynagrodzeń wprost i szukają e, kruczków prawnych, szukają, jak można ten przepis obejść. Jest naturalne, że ta uchwała powinna być przedmiotem zainteresowania Regionalnej Izby Obrachunkowej czy wojewody w ramach e, nadzoru. Natomiast no, lepiej by było po prostu, gdyby prezydent zamiast przeznaczać pieniądze bydgoszczan na wypłaty wynagrodzeń dla strajkujących nauczycieli, spytał się Z N P, czy nie może sprzedać jednego hotelu, prawda, i z tego wypłacić wynagrodzenia dla strajkujących nauczycieli.